Przyjdą, ale na to przyjdzie czas i na rozpoczęcie tej imprezy tak samo.
Słuchajcie, na razie macie te łowce tam za sobą takie piękne, z tych kamieni Dunajcówek zrobione. Wyrzeźbione metaloplastyka jest cudowna, naprawdę. Ale te łowiecki, one jeszcze na razie cekają sobie na pastwiskach tam na górze, za jaworkami. Słuchajcie, jest przepięknie, one się tam pasą na razie bezstresowo. Zanim se pójdą do swoich chałup, tak se jeszcze skupią to trawecko, żeby każde ździebełko jeszcze popróbować, jak to dobrze jeszcze było całe lato, zanim się do chałupy wrócą. Czyli działa nam wszystko, hej?
Działa nam działa, jak nieś, więc dajemy jeszcze oddech i za chwileczkę oficjalnie będziemy otwierać naszą dzisiejszą imprezę. Cztery, jeden, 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 jest jeden. Wracamy, wracamy. Witajcie, łasomili kochani, szczęść Boże, niech będzie pochwalony.
Teraz witamy was tak naprawdę, słuchajcie, u nas w najpiękniejszej części Polski, tak naprawdę na samym końcu, ale w Pieninach, gdzie może być piękniej, słuchajcie, patrzy się na prawo, na lewo, barwy jesieni, słuchajcie, zaczyna się najpiękniejszy czas. A jaki?
Najpiękniejszy czas, bo jest to czas odpoczynku pomaluczki po wiosennym przesileniu, po letnim, letnim wypasie, po nabraniu sił. Przychodzi czas taki na odpoczynek i odpoczynek jest Potrzebny, odpoczynek jest godny, bo właśnie wy przyjeżdżacie w takie miejsca jak tu, żeby nabrać sił, żeby odpocząć, a naszym zadaniem jest to, żeby wam ten czas umilić. Więc słuchajcie, świętujemy to, co najlepsze. Świętujemy dzisiaj, jak to się pięknie godo, preludium, tak? Wigilia, może być i Wigilia właśnie spędu jesiennego owiec, zwanego...
Słuchajcie, to będzie łosot. Tak naprawdę nazywa się to łosot.
Tak jest.
To nie tak od razu. To, co będzie jutro, to jest za chwilkę. Ale jak Artur powiedział dzisiaj, preludium. To żebyście mieli taki delikatny przedsmak. To taka gro wstępno, jak my to godomy.
Tak jest, to jak się młódkę bierze, patrzy się, czy będzie dobrze, dobrze iść za zaprzęgu. Młódkę oczywiście godomo o, o, o koniu, nie? Bo my tu, my tu gazdowskie chłopy są, to dzisiaj przegodomy o koniach, przegodomy o łowcach, przegodomy łoby... O kozach tyż przegodomy. Tyż będziemy godać. Słuchajcie, a jak będziemy godać, to naprawdę przedstawimy wam takich ludzi, którzy na co dzień się właśnie takimi rzeczami zajmują. Bo już za malutką chwileczkę ci ludzie, ci naprawdę ludzie, którzy wykonują jeszcze ten zawód oraz ci, którzy nad nimi mają pieczę, tak? Więc roztomili kochani, my jako konferencjerzy dzisiejszego wieczoru witamy was, Agnieszka Ciesielka!
Moi pokochani, Artur Majerczak.
Witajcie jeszcze raz, roztomili kochani, i teraz nastąpi to bardzo, bardzo ważne wydarzenie w życiu naszym, w życiu pasterskim. Wydarzenie, które otwiera wszystkie najważniejsze imprezy, nie ino w kraju, przynajmniej na łuku Karpat, tak, ale na całym świecie bywa taki instrument i tacy ludzie, którzy otwierają największe wydarzenia, bo dziś macie szczęście na takim wydarzeniu być.
Moi pokochani, tak naprawdę, nosa godacka to jest jedno i witacka. Ale teraz ja tu pięknie pytam, kunom, Zbigniewa Przychockiego, naszego kolegę Zbigniewa Zbysia. Zbysiu, pięknie cię pytam, kunom, słuchajcie, es em esy znacie wszyscy. Ale dawniej na tych halach, żeby się porozumieć, trzeba było porządny instrument mieć. A Zbyszek nie dość, że pięknie grą, sam to wyrabia i znosi na tym najlepiej. I on dzisiaj oficjalnie wam to otworzy. Zbyszek Przychocki z trąbitą.
Wielkie brawa, roztomili kochani. Twórca ludowy, Dusa Człowiek.
Przyklaśnijcie, ostomili.
Słuchajcie, Zbigniew Przychodzki otworzył dzisiaj oficjalnie, co byśmy mogli teraz dopiero zaczynać. To, co nas czeka.
Tak jest, tak jest. A jak zaczynanie, to słuchajcie, witacka. A jak witacka, nie może się obejść bez instytucji i gospodarza, którzy są organizatorami, a przypomnijmy, organizatorami dzisiejszego imprezy są
Słuchajcie, tak naprawdę to kto może być? Witamy za chwileczkę tutaj i pytamy kunom burmistrza miasta Szczawnica, Bogdana Szewczyka. Pytamy pięknie na scenę. Kierownicz...
Miasto i Gmina Szczawnica. Zapraszamy! Przyklaśnijcie, jest, moi drodzy.
Ale ja to pytam też Kasię. Kasiu, chodź za kunom.
I Katarzyna Mastalska, dyrektor Centrum Promocji i Sportu w Szczawnicy. Jest Katarzyna, jest i burmistrz.
Słuchajcie, to oni są dzisiaj sprawcami tego wydarzenia, a my im pomogamy, no co by nie było.
Głos kochani, oddajemy głos włodarzowi miasta i gminy Szczawnica.
Moi drodzy goście, bardzo się cieszę, że w takiej dużej ilości jesteście. Słuchajcie, już tutaj pan Zbigniew otworzył tradycyjnie trąbitą to nasze największe wydarzenie, Redyk, to ta kultura, te, to święto pasterskie w Szczawnicy. Ja tylko mogę jeszcze powiedzieć, witam was gorąco i życzę udanej imprezy dwudniowej na Redyku.
Niech się dzieje, niech się darzy, moi kochani.
Niech się darzy atrybuty, słuchajcie, pierwsze już poznajecie. Jest byrcok, jest i loska pastersko, kapelus na głowie, więc słuchajcie, przyklaśnijcie, bo godny człowiek i ze sprzętami regionalnymi. Dziękujemy ślicznie, panie burmistrzu. I oczywiście z tego miejsca, z tego miejsca będziemy pytać na jutro syczki. Ale to już zostawcie nam. Domy radę, słuchajcie, razem z Jagniewską nie jedną, nie jedną rzecz my zrobili, nie jedną my popełnili.
I trochę przeżyli.
Katarzyno, chodź tu teraz.
Kaśka, chodź za kunom.
Kasia, dyrektor, tyż dwa słowa do was powie, bo słuchajcie, za jej inicjatywą i jej roboty w tym złożone jest naprawdę dużo, więc ukłony, szacunek. Kasiu, przepowiedz coś.
Drodzy Państwo, zapraszam serdecznie na to dwudniowe święto, święto pasterstwa Górali Pienińskich. Przygotowaliśmy dla Was mnóstwo atrakcji i mam nadzieję, że będziecie się wspólnie z nami tutaj dzisiaj i jutro znakomicie bawić. Udanej zabawy i dziękujemy za to, że jesteście z nami. Tutaj w sercu Pienin w Szczawnicy.
Tak jest, roztomili drodzy. Dziękujemy jeszcze wam ślicznie. Słuchaj, jak nieś, widzisz, takie, takie czasy przyszły.
Zwalniamy z obowiązku, zwolniamy z obowiązku. Jest hej?
Hej, hej, tak, zwolniamy, zwolniamy ją, zwolniamy.
Dobra. To wy już macie wolne teraz?
Tak jest. Dość się narobili, słuchajcie, logi, logistyka, logistyka i całe, całe przedsięwzięcie jest, jak ktoś jest w temacie, jest, jest duże, duże, duże.
Panie burmistrzu, idźcie sobie, odpocznijcie.
Więc roztomili kochani, teraz pytamy na scenę, tak żeby, żebyście mieli świadomość tego, co się dzieje. Godałem o człowieku, który ma w swojej pieczy, bo tak można powiedzieć o dobrym gaździe, który ma w swojej pieczy i y, swoich kamratów, swoich bacy, którzy w stowarzyszeniu jednym potrafią ze sobą działać, potrafią ramię w ramię.